Witam w kolejnym odcinku z gry y, Subnautica na modach i płyniemy sobie dzisiaj od razu, y, tym razem akurat łodzią, do kapsuły ratunkowej trzynaście. Mam nadzieję, że to będzie coś mniej ciekawego. Jest dosyć płytko, bo sto siedemdziesiąt pięć metrów pod poziomem morza. Jak widzicie, jesteśmy troszeczkę... O! Tak, jak klikam M, to mi odkrywa mapę. Aj. O co się blokujesz statku? Nie rób tego. A, coś takiego, dobra, rozumiem. Burak rzuca. Dobra. Tu mamy ciągle biomy Kelp Forest, Safe Shallows. Możemy sobie skręcić już. I płyniemy dalej. Chcę pozwolę wyjść troszeczkę z tego, ze statku, żeby odkryło nam się na mapie podłoże. Także widzę, że muszę całkiem głęboko spłynąć w dół. A, o, tam Mushroom Forest kolejny. To już mieliśmy pełno Mushroom Forest. To nie wiem, czy to tylko brakło, w końcu sprawdziłem, czy nie sprawdziłem. E, dobra. Co, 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 co ty robisz? Postacio moja, co, co ty odwalasz w ogóle? E, lit, nie potrzebuję tego czegoś. Ja chcę magnetyt. Magnetytu potrzebuję, bo nie mam jeszcze żadnego magnetytu. Dobra. E, jakby tu nie ma nic ciekawego. Kolejny Mushroom Forest irytujący. Czemu irytujący? Ponieważ zazwyczaj nikt nie ma nic na, w, w tym... Znaczy nie, no w sumie nie, dobra, bez przesady. Tam miałem trzy kadłuby i dwa mostki. Czy nawet więcej mostków Cyklopa. Także nie jest ten Mushroom Forest taki bezużyteczny.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Ale głęboko. Ja nie mogę, ale głęboko. Znaczy, <laughs> głęboko, daleko mówię. Co ja w ogóle z głębokością? sto siedemdziesiąt pięć metrów, to bardzo płytko jest na dobrą sprawę. Jak daleko tego jesteśmy? No, przydałoby się troszeczkę wy-, wykręcić, troszeczkę tak o. Taką kiwkę zrobić. O, i do przodu. I teraz powinniśmy być perfecto, idzie idealnie. Zobaczymy sobie, o, proszę bardzo. Tutaj nawet zejść tym, tym sznurem, sznurem w dół.
No i to się nazywa... To się nazywa super, super działanie tych. Mam nadzieję, że tu coś będzie ciekawego, bo naprawdę tutaj daleko, daleko dopłynąłem. Aha, kolejna jakaś ta radio. Mamy. Ustaw się ty, kurczę.
Integrating new P D A data.
No. Przepraszam bardzo, czy tutaj jest cokolwiek wartego, godnego, godnego uwagi? Jakiś P D A. P D A, no P D A. Po co mi, co to za P D A? To nie. Oceniec Aurory. To. Nie wiem co, nie wiem. Generalnie nie wiem, po co tu przypłynąłem, poza tym, że dostałem jakieś P D A. No to na dobrą sprawę nic, nic chyba innego nie ma. A, mogę się przepływać, przepłynąć troszkę Seamothem tak wokół, żeby sobie popatrzeć. Tu coś widzę w ogóle. Coś widziałem takiego. A, to tylko rybki. Dobra. Eee, co tu jest? Akurat zaraz rozwalę tego <laughs> Seamotha. Co go wezmę, może naprawię. Proszę bardzo. sto procent. No i znowu go rozwalę. O, tu jest... Nic tu nie ma. Chociaż chyba kojarzę takie miejsce, gdzie ja już kojarzę to miejsce skądś. Takie przepływania. Tylko nie wiem, czy to nie było przypadkiem w Below Zero. Chyba Below Zero było takie. Tam było fajne, to było fajne miejsce w Below Zero. Ale jakie dźwięki w ogóle to wydają niektóre te. Gdzie ja jestem? Aha, to ja się już wracam. Nie, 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 to ja już, ja już nie, nie w tą stronę chciałem. Ja chcę tutaj coś eksplorować jeszcze. Jajko. Ale uderzyłem teraz. To są wszędzie jajka i to są chyba tych w ogóle, tych jajka.
No. Mógłbyś nie uderzać o wszystko, co, co jest. Tak patrzę, w ogóle patrzę tutaj, no i znowu coś przywaliłem. O, Reefback. Jest Reefback, czyli lewiatan, jeden z niewielu lewiatanów, który jest kompletnie nieszkodliwy. Tu zauważyłem, co to jest? Mogę to. Grzybowe drzewo. Mo- o! A, nie, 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 to, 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 to miałem, to już... To mi niepotrzebne. Czy... Dobra. Wydaje mi się, że tu nic nie ma. A tu... Blood Kelp! O! Blood Kelp był chyba tutaj. Ta, a to jest jakby kolejny Blood Kelp. A to, to ci akurat, to akurat ciekawe. Może w tym oto miejscu będzie. O, to jest to, jest to, czego też szukałem. To są grzyby głębinowe. I to jest też jedna rzecz, której szukałem.
New blueprint
Z tego robi się, nie wiem czy wiecie, kwas chlorowodorowy. I będziemy mogli ulepszyć sobie tą butlę. Gdzie jest? Where is, where is kwas? A, też mogę zrobić co... A nie, to już stary. Yy, tutaj, o właśnie. Kwas chlorowodorowy. Pozbieram z tych grzybów. Czemu nie? I tak jest, i tak je zasadzę oczywiście i tych nawet nie potrzebuję krwistego oleju. U, a tutaj tego, to jest w jakimś w ogóle ciekawym miejscu. No, ciekawe miejsce. Ale widzę, tych grzybów to jest pełno. Tak samo kwarcu tu jest sporo. Tutaj jest wszędzie ten krwisty olej porozrzucany. Ładne miejsce w ogóle. Też inna sprawa, że ładne, ładne to miejsce jest. O, myślałem, że coś pływam właśnie jakoś pod tego. Ale tutaj to będziemy potrzebować już jakichś lepszych rzeczy. To jest w ogóle wpłynięcie w jakieś głębiny. Oho! Słyszałem. Czyli tu jest... Czyli tu jest jakaś placówka. Bo są warpery.
Eee. Ale co to jest? To jest uran? Wow. Jakie głębiny tu są.
Local scans show a nearby opening, leading to a biome with extensive fossilized remains.
O. To jest z tego, co mi się wydaje, jesteśmy w biomie, który nazywa się Lost River. To się, kurczę, zagubiona rzeka po prostu. Ukryta, zagubiona rzeka. Jak kto woli, tak jak, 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 jak zwać, tak zwać. Nie wiem, po co zbieram ten uran, niepotrzebny zupełnie jest. Nawet nie mam reaktora na niego. Ale jesteśmy w Lost River. Tak, Lost River Ghost Tree. Ale biorąc pod uwagę, że nie mogę tu wpłynąć obecnie Seamothem, to się wycofię. To musimy zostawić sobie na kiedy indziej. Mam za mało tlenu i za mało w ogóle czegokolwiek, żeby tutaj być. Nie opłaca mi się wpływać obecnie do Lost River. Po prostu. Czy w ogóle na mapie mi to zaznaczy, że jest Lost River? No, nie powiedziałbym. Underwater Islands. O! To jest też fajne miejsce. Underwater Islands. Islands. Dobra, mamy trochę ur- uranitu chyba, to się tam nazywa uranit. Come on, Seamoth.
Welcome aboard, Captain.
Underwater. Kurwa, mnie ciągle ciekawi, czy to nie ma przypadkiem gdzieś blisko jakiejś placówki.
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
Teraz... Yy... A, ja płynę ciągle w złą stronę, płynę. Tam muszę płynąć. Czy nawet tam. O nie! O, ho, ho. To jest... To, to jest Ghost Leviathan. On jest, że tak powiem, całkiem, całkiem niebezpieczny. A tam dalej warperów, którzy się teleportują. Cave Sharki są całkiem gites.
No i to są y, Underwater Islands. Tak się ten biom nazywa. Ale zaznacza się, coś tam się zaznacza. Popłyniemy chyba sobie od razu do kapsuły ratunkowej dwanaście. Lecz nie, bo musimy... Kurde, dobra. Wiecie co? Niepotrzebnie brałem sobie tego. Ten statek. Nie wiem, co popłyniemy. Zbadamy sobie w ogóle ten Lost River i tak dalej. Zbadamy sobie, kiedy... Kiedy ulepszę sobie Seamotha. Do tego potrzebuję mag magnetytu, a nie mam magnetytu w ogóle. Tylko wiem, skąd wziąć magnetyt. Mianowicie magnetyt, magnetyt prawdopodobnie uda mi się zebrać stąd, z, z, z Grand Reef. Z Grand Reef. O, tak, kolejny wymiennik obcych. Kolejny wymiennik obcych. Może jednak to coś poszukam, skoro jest wymiennik obcych, powinna być tu gdzieś możliwość wpłynięcia do, do jakiejś placówki. Zaznaczył się na mapie? Nie zaznaczył się na mapie. A może się zaznaczył, tylko nie widać. No tak, no bo to jest ewidentnie, ewidentnie takie ciekawe miejsce. Dobra, nie, nie, nie. Tu nie ma co, nie ma co. O! Panie gnoju, odejdź, precz. Dobra. Zmywamy się stąd. Pokazał się na mapie? Jest na mapie, dobra. Ale gryzie. Ja sobie w ogóle zaznaczę tak, żeby było jej widać. Bo tu w tych miejscach będą gdzieś pewnie te placówki obcych. piętnaście damage mi zadał. Tu się nie mija, ale... O! No i to rozumiem. To jest coś, co faktycznie jest ciekawe. Znaczy mam nadzieję, że będzie ciekawe do zbadania. Pytanie, co tu będzie? Czy cokolwiek będzie ciekawego. Gdzie jest wejście? Tu nie, tu nie, tu nie ma wejścia. Tak, jest wejście, okej. Tu nie ma nic. Tutaj na razie też nic nie ma.
Mhm. No na razie, na razie nie ma kompletnie nic do zbierania. Ale liczę na jakieś, liczę na jakieś fajne ulepszenie, na przykład płetwy ładujące czy coś w tym stylu. Na razie to kompletnie nic nie ma. Tu mogę, nie, tu nie mogę wpłynąć. To całe to miejsce, to całe miejsce nie ma sensu, tu nic nie ma. Zupełnie. Nie wiem, to jest... Dobra, spróbujemy innym wejściem, co? Tu wejścia nie ma żadnego, dalej. A tu może coś będzie. No tu nic nie ma, no. To jest kompletnie bezużyteczne miejsce. Dosłownie. Kompletnie... Tam widzę coś, dobra, to tam, tam trzeba jakoś wpłynąć. Szybko zregeneruję sobie tlen. I tam trzeba wpłynąć. Nie, niech się świeci, niech się świeci. Tylko tym razem poświecę sobie latareczką, nie jakimś seaglide'em irytującym. Tutaj mogę gdzieś wpłynąć, tylko tu, gdzie ja się, gdzie ja wpłynąłem, nie ma zupełnie niczego. Tutaj jak przepłynę, jestem gdzieś tu, a tutaj też nigdzie nic nie ma. Tak, czyli tu jakby mogę uznać, że to miejsce nie ma sensu w, w ogóle. Tutaj. Czy tu gdzieś co dopłynę, to jest w ogóle zawalone. A tu, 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 tu nie ma nigdzie, nie ma, nie ma, nie ma możliwości płynięcia gdziekolwiek. Tutaj, tu też nie. Tu może. No to, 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 to właśnie byłem przed chwilą, ale chodzi mi o to, że może coś znajdę, może to jest coś do naprawienia, nie wiem. Żeby otworzyć te drzwi. Bo tu dosłownie nie ma nic, jak widzicie. Kompletnie nic. Nawet nic nie zeskanowałem w tym wraku. On się wydaje raczej takim sporym wrakiem, który powinien mieć raczej coś do zeskanowania. No a najwyraźniej nic, się nie, nic tu nie ma.
O. Eee, he, he. To, to, to nie. Tu, tu widziałem właśnie to, to miejsce, tylko tu chyba się nie da wpłynąć. A, da się wpłynąć. Dobra. Dobra. Moduł reaktora termalnego.
Integrating new P D A data.
Dobra, to jest jednak fajne miejsce.
New blueprint acquired.
Jeszcze mogę otworzyć te drzwiczki. Jeszcze popatrzę sobie. O. Dobra. No, dobra. Tu też jest możliwość wypłynięcia. To mamy zbadane. To mamy zbadane. To można w ogóle przeciąć. To jest faktycznie jakieś... To jest sporo rzeczy, tylko jakoś trzeba było je znaleźć. Tu se podpłynę. Od tej strony se podpłynę tym Seamothem. Ale w ogóle jest tak dziwnie, on tak na dole był. O! Teraz. Ty, tu, gdzie to, gdzie to było? Nie, to jest gdzieś niżej. To jest gdzieś niżej. Tu, o! O, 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 tutaj. Dobra. Najpierw, najpierw przetniemy sobie po prostu te drzwi, drzwi tutaj. Tak myślę zawsze, że za przeciętymi powinno być więcej rzeczy. Tu jednak trzeba coś mieć, żeby się dostać. Tu nic nie ma. A przynajmniej ja nic nie widzę. Yy, tom, o właśnie, latarka daje dużo, dużo więcej światła. Pusto. To w ogóle wygląda jak, jak miejsce, gdzie, gdzie byliśmy. Na Aurorze. Tu nie mogę nic robić. Aha, to jest, czyli to jest jakby takie miejsce w sumie, w którym kompletnie nic nie ma. Bo tego nie mogę otworzyć, jak widzicie. Nie jestem w stanie. Tu z tych rzeczy nie mogę wyciągać yy, modułów. No a tutaj więcej po prostu niczego nie ma. No tu wpłynąć też nie mogę, dobra. Czyli w sumie niepotrzebnie się to nie ma, nie ma sensu tego nawet, nie było sensu tego przecinać po prostu.
Seek fluid intake.
Spoko, spoko.
Vital signs stabilizing.
A mogę nawet tą wziąć. No i tu po prostu. Tu nic nie było. Dobra, nieważne. Dziwne, że nie było, nic nie było, ale no jak nie było, to nie było. Daj mi H P.
Welcome aboard, Captain.
No i git. Pyk. Tutaj coś może być. Aha. No to dobra. Jedyne co udało nam się blokować to moduł do cyklopa, którego jeszcze nie mamy. Ale i tak całkiem ciekawe to jest moduł. Dobra. Strasznie długi odcinek wyszedł, ale no cóż, na ten odcinek to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnych. No i cześć!